Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest y, Slender the Arrival, tak. Y, dawno nie było żadnego horroru, y, nie grałem w niego, ale słyszałem o nim i pomyślałem, że zagram sobie, zobaczymy, y, jak on właśnie pójdzie na tej mojej nowej karcie graficznej. Nie jest to też y, taka ostateczna karta graficzna, ale myślę, że jakoś starczy, żeby w to pograć, na ultra przynajmniej. Y, No, jakoś wreszcie będę mógł nagrywać jakieś let's play z tych bardziej wymagających gier. Myślę, że wam się to spodoba. Dawno nie było odcinka, dlatego też przepraszam was za to. I zaczęliśmy w takim miejscu. Yy, tutaj widzę już, że możemy to zebrać. Aha, to jest... Yy... A, to jest zoom. E to zoom. Outside park has three cannons. Yy... Dobra. <laughs> I najgorsze jest to, że latarka nam się kończy i musimy za każdym razem uważać, żeby nam się nie skończyła. Ale dobra, raz zagram, zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że nic nie widzicie, ja też nic nie widzę. Okej. Dobra, będę szedł tą ścieżką, może coś zobaczymy. Musimy... Właśnie nie wiem, o co chodzi. Jezu, myślałem, że tam jest Slender. O, o, kurde, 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 kurde. Nie obraca się, nie obraca się. Właśnie nie wiem, o co chodzi w tym Slenderze. Czy też trzeba zbierać karteczki, czy... Czy nie? Właśnie mam strasznie pogłośnione słuchawki, boję się, że coś tutaj... O, o, o. Dobra, tak, chodzi o karteczki, jedna na osiem karteczek. Dobra, idziemy dalej w las. Kurde. Co tu może być? Drzewa, kurde, wszędzie, jak zawsze. Dobra, będę szedł ścieżką. Yy, karteczki powinny się odbijać yy, od światła. Zaraz zobaczymy, czy może coś znajdziemy. O, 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 tam coś jest, jakiś dom. Dobra, to tam wbijemy. Uuu. Naprawdę, jak ja wcale nie gram w takich horrorach, jak ja się normalnie tak boję. Dobra, coś tu jest. Wbijemy tutaj. What the fuck. Tu jest takie echo, takie przerażające echo, ja pierdolę. Ja pierdolę. Jest karteczka, jest. Mamy. Mamy dwie karteczki, dobra. Shut the fuck. Tu jest tak głośno, ja też, ja tych słuchawek nie pogłośniłem. Ja nie mam na słuchawkach tego y, regulatora i muszę sobie te nowe słuchawki z jakieś, y, muszę sobie jakieś nowe słuchawki za, y, z, zakupić i, i ten, i nie mam regulatora i muszę systemowym tym regulatorem. Na klawiaturze również nie mam. Kurde, co to ma być, ty? Jakieś drzewa tutaj. <gasps> O shit! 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 O kurde! Won! Won, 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 wychodź, wychodź! O Jezu, jak mi się gorąco zrobiło! Cholera! Cholera! O, o. O, o kurde! On tam jest! Jeszcze jest? Nie ma. Jezu! Ja się boję. Jeszcze światło włączę, kurde. Pierdzielę to. Pierdzielę te roboty. Cholera, wejdę tam czy nie? Nie, nie wchodzę tam. Pierdzielę je dalej. Boże, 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 Boże. Dobra, tam jest jakiś domek. O, o, o kurde, tam jest za mną, cholera. Jedna, ja pierdzielę. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Daj karteczkę, daj karteczkę jakąś. Jedną. O kurde, on tam stoi. Czego ty za mną idziesz, ty pedofilu? Da się do wody wejść? O, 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 o. Jaki frajer. Zaraz ty mnie przestraszysz. Ale ty korci strasznie, aby się obrócić, ale nie obracam się. Pewnie dwie karteczki zbiorę, nic więcej, ale może przy tych, może przy tych yy, cysternach coś będzie. Jak to tak, tak zawsze jest, że przed ryjem zaraz mi coś wyskoczy. Kur... O, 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 on tam jest. Frajer zasrany. Ja pierdzielę. Jest, trzy karteczki, trzy. Trzy, trzy, trzy. Wiem, że jak się nie obrócę, wiem, że jak się obrócę, to zaraz on będzie. Cholera mać. O, o. O, o. O. Ja pierdzielę. Ja się wracam, zginę zaraz. Ale, ale mi gorąco. Idę tam, tamtą ścieżką jakoś, może coś tam znajdę.
Cholera, weź tu się nie obróć, jak tu się ciągle chcesz obrócić. Wiecie, jak to jest, jak ktoś grał w Slendera, to na pewno wie. Boże, może coś tam jest. No, no woda fajnie wygląda, fajnie. O, o, idzie za mną, kurde, wiedziałem. Dobra, zobaczymy, jak będę do niego szedł, czy coś wyjdzie. Zdejmę słuchawki, boję się. Nie żartuję. Idę do niego, idę. Chodź tu. No chodź.